Podsumujmy, proszę Państwa, to, co się dzieje, bo dzieje się bardzo dużo tych debat w końskich, zaczynają szaleć sondaże, zmieniać się tendencje. Nie powiem, że nie jesteśmy z nich bardzo zadowoleni, ale dzieją się kolejne rzeczy, tąpnięcia Platformy Obywatelskiej, wszystko na bazie wydarzeń, które będziemy omawiać. Expose Radosława Sikorskiego, absurdalne, zdumiewający hołd pruski, hołd Tuski. Będziemy o tym mówić. Wydarzenia w Gnieźnie. Dzisiaj, w rocznica tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego, po tym jak mieliśmy wielki na 100 tysięcy marsz Polaków patriotów 12 kwietnia, obudził się Sejm i Senat. Piękne przemówienie wygłosił pan prezydent Andrzej Duda. Dziękujemy mu za to. Natomiast same obchody powinny mieć zupełnie inny, raz zwrócił na to uwagę pan prezydent Andrzej Duda, będziemy też o tym mówić. Powiemy sobie o kłótniach w koalicji. Na ostatnim posiedzeniu Sejmu było o tym już mocno i głośno i to przez mikrofon. Pan marszałek Szymon Hołownia, zaatakowany przez Platformę Obywatelską, nawet mu grożono, bo pytał o to pan marszałek, będziemy o tym również mówić. Wszystko na bazie paniki, która jest w obozie Trzaskowskiego i Platformy Obywatelskiej, koalicji 13 grudnia, bo sondaże Trzaskowskiego lecą w dół. To jest tąpnięcie nawet, a nie spadek o 6 punktów procentowych, a tymczasem sondaże Karola Nawrockiego i Prawa i Sprawiedliwości rosną, idą w górę. Będziemy mówić w związku z tym również o tym, co się dzieje na bazie tej paniki. Otóż Fundacja Twój Głos jest ważny z Wrocławia. Zaczęła się bawić w hejtowanie Karola Nawrockiego, tak jak w hejtowanie zaczął się bawić również Nitras, kłamca podły. Też o tym będziemy mówić. Będziemy mówić również o wydarzeniu, które już jutro, pogrzeb świętej pamięci Ojca Świętego Franciszka. I będziemy mówić na koniec o wydarzeniu, które już pojutrze w Łodzi o godzinie 12, równo w południe, wielka konwencja wyborcza doktora Karola Nawrockiego. Serdecznie zapraszam. To, co powiedział Radosław Sikorski podczas środowego przemówienia w Sejmie, przejdzie do historii jako hołd Tuski, czyli hołd dla Niemców. W zasadzie skupił się tam przede wszystkim na tych relacjach europejskich, zadając absurdalne pytania, na które przecież odpowiedzi są zupełnie jasne. Praktycznie w ogóle nie skupił się na relacjach ze Stanami Zjednoczonymi, tak jakby zapomniał minister spraw zagranicznych, że to od tych relacji z USA zależy bezpieczeństwo Polaków już w tym roku. Zaczął wychwalać Niemców, powrócił do swojego absurdalnego przemówienia z 2011 roku, w którym wzywał wręcz Niemcy do tego, ażeby stały się liderami Europy i żeby rządziły Europą. Powrócił do tego przemówienia i powtórzył fragment tego przemówienia.
Krótko mówiąc, wraz z Tuskiem oddali hołd Niemcom. To był hołd Tuski, proszę Państwa, tak mniej więcej jak Tusk zachował się wobec Scholza na tym oto zdjęciu. Dziękując mu pewnie za ten kamień, który jest na tym oto zdjęciu, który ma być podobno wyrazem wdzięczności Niemców dla Polaków w Berlinie, prawda? Coś niebywałego w ogóle, co się dzieje w tych relacjach. Oto pan Radosław Sikorski stwierdził, że to jednak Unia Europejska musi się bardzo wzmacniać, to ona musi tworzyć swoje siły zbrojne, to ta Unia Europejska nie może powrócić do swoich korzeni, czyli do Unii Celnej, Unii Gospodarczej. Pytał zresztą o to i daliśmy mu na to odpowiedź. Osobiście też dawałem tę odpowiedź. Proszę bardzo.
Czy naprawdę chcecie, aby Unia Europejska stała się tylko Unią celną?
Tak, panie ministrze, właśnie o to chodzi. Unia Europejska jest nam potrzebna jako obszar współpracy gospodarczej, jako obszar jednolity celny, jako Unia Celna, po to, żebyśmy współpracowali gospodarczo i wszyscy mieli dobrobyt. Nie pod butem niemieckim, nie pod butem francuskim. Wszyscy w Europie mają współpracować ze sobą gospodarczo. Nie potrzebujemy Unii Europejskiej, która z aborcji, czyli zabójstwa dzieci, z eutanazji, zabójstwa staruszków, ale także dzieci schorowanych, robi prawo. To nie jest prawo, to jest przejaw cywilizacji śmierci. Nie chcemy Unii Europejskiej, która z paktu migracyjnego, czyli narzucania nielegalnych migrantów po to, żeby i w polskich przedszkolach większość to byli już muzułmanie z Afryki Północnej, tak jak we Włoszech, Niemczech, czy w Holandii, czy w Belgii, czy w Szwecji, żeby to nam narzucali. Nie chcemy Unii Europejskiej, która narzuca nam jakieś absurdy antywęglowe i konieczność działania w ramach Green Dealu, Zielonego Ładu, który niszczy gospodarkę europejską, niszczy dobrobyt Europejczyków, niszczy nasze możliwości rozwoju gospodarczego. Nie chcemy tego, panie Sikorski. Pan tego chcesz? To musisz wiedzieć, że Polacy tego nie chcą. Chcą być w Unii Europejskiej jako Unii Europejskiej, która jest obszarem współpracy gospodarczej. Tak, Unii Celnej. Ale Sikorski poszedł dalej. Nie mówiąc nic o praktycznie Amerykanach, przypomniał tylko, proszę bardzo. Przypomnijmy sobie, co jeszcze powiedział ten Sikorski podczas tego expose.
Tak długo, jak Niemcy są w Unii Europejskiej i NATO, bardziej obawiam się niemieckiej awersji do zbrojeń niż niemieckiej armii.
No właśnie. Niemcy nie robią łaski jako członek NATO, że będą się zbroić, ale w ramach NATO, a nie w ramach jakiejś armii europejskiej, w ramach jakiegoś jednolitego państwa europejskiego, w którym chcieliby być hegemonami. Nie. Otóż nie. Niemcy mają święty obowiązek łożyć na swoje zbrojenia w ramach NATO, którym najważniejszym członkiem NATO i najlepiej uzbrojonym są Stany Zjednoczone. I to z nimi, panie ministrze, mamy przede wszystkim mieć sojusz, nie z pańskimi Niemcami. Otóż, panie Sikorski, Pan doskonale wie, że interesy Stanów Zjednoczonych i Niemców, i Francuzów nie są w ogóle tożsame. To są rozbieżne interesy i nie można być jednocześnie po stronie interesów niemieckich i francuskich i po stronie interesów amerykańskich, zwłaszcza że na wschodzie wojna się jeszcze nie kończy, a Putin jest rozpędzony. Naszym interesem jest utrzymywanie sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi i w ramach NATO rozwijanie naszych armii. Niemcy nie robią łaski. Powiedzieliśmy im to też. Powiedziałem to również ja. Właśnie. Niemcy nie robią łaski, że zbroją się, bo mają do tego zobowiązanie w ramach NATO, ale nie mogą tworzyć jednolitej armii europejskiej pod swoim butem, bo my nigdy na to nie pozwolimy i niech pan nie kłamie z tej mównicy. Wasza proniemieckość jest przerażająca, bo proniemieckość oznacza, że jeśli utrzymacie się przy władzy, a nie możecie się utrzymać, to wówczas rzeczywiście Amerykanie wyjdą z Europy, wyjdą z Polski w pierwszej kolejności, a wtedy będziemy w uścisku śmiertelnym niemiecko-rosyjskim. Nigdy z tego uścisku nie wychodziliśmy z zyskami. My nie możemy liczyć na sojusz militarny z Niemcami, z Francuzami. Przede wszystkim musimy liczyć na sojusz militarny ze Stanami Zjednoczonymi, którym musimy pokazać, że mają tu interesy. Mówiłem zresztą o tym w programie w Radiu Wnet z Pawłem Kukizem. Proszę bardzo, oto fragmenty tego programu. Przeciętny farmer z Ohio, Teksasu czy z Wisconsin nie ma zielonego pojęcia, gdzie jest Ukraina, nie chce mieć pojęcia, gdzie jest Putin i ma to głęboko w nosie. Nie po to Trumpa wybierał, żeby się użerał z Zełenskim, Tuskiem czy Sikorskim, tylko po to, żeby rozwiązywał wewnętrzne problemy amerykańskie. Więc my musimy zadbać o te relacje z Amerykanami, a nie Amerykanie z nami. To nie jest Międzynarodowy Czerwony Krzyż do cholery. To jest suwerenne państwo oddalone o kilka tysięcy kilometrów stąd. Dlaczego tego się w Polsce nie rozumie? Trzaskowski jako leń na urzędzie pozwalający Tuskowi i Sikorskiemu na każde działanie, to jest śmiertelne niebezpieczeństwo dla Polski już w tym roku. Już w tym roku, bo będzie oznaczało poddanie polskiej polityki Niemcom, a Niemcy to Rosja. To są wspólne interesy energetyczne również, o czym Merz nawet mówił w zeszłym tygodniu. W WP pisano o tym. Wystarczy nawet to WP czytać, naprawdę, nie sądziłem, że będę się powoływał, gdzie wprost rozszyfrowali Merza, który przemawiał, i umowę koalicyjną, z której wprost wynika, natychmiast po zakończeniu działań zbrojnych zwrot Niemiec do Rosji jest absolutnie jednoznaczny. Tam będą poszukiwać swoich interesów energetycznych. Więc gdzie w tym wszystkim jest Polska? Na sprzedaż ruskim. Całe to zatem expose Sikorskiego to jeden wielki hołd Tuski. Hołd składany Niemcom. Śmiertelne niebezpieczeństwo grozi Polakom, jeśli by tylko domknął się system i Trzaskowski został prezydentem. Prezydentem musi zostać Karol Nawrocki, który będzie rozwijał zdrowe relacje militarne i gospodarcze ze Stanami Zjednoczonymi i będzie dbał o to wraz z partnerami europejskimi, żeby Unię Europejską przywrócić na tory traktatowe wspólnoty gospodarczej, a nie budowy jednolitego państwa europejskiego pod butem niemieckim. Na to pozwolić sobie nie możemy.
Dziś w Gnieźnie odbyło się zebranie posłów i senatorów w związku z tysiącleciem koronacji Bolesława Chrobrego. Wiecie Państwo, mówił o tym pan prezydent Andrzej Duda, za chwilkę kilka fragmentów z jego przemówienia tutaj przytoczymy. Natomiast zwraca uwagę i to absolutnie jednoznacznie pod adresem rządzących dzisiaj rządem polskim i Sejmem. Otóż wszyscy potrafią robić ze swoich wielkich rocznic ogromne uroczystości, przygotowywane nawet latami. Mówił o Stanach Zjednoczonych, mówił o Węgrach, mówił o innych nacjach. Polacy w ostatniej chwili przypomniał sobie pan marszałek Hołownia, pani Kidawa-Błońska, w ostatniej chwili przypomniał sobie Tusk, który 20 baniek tak dał jakiemuś gościowi od haratania w gałę, żeby przygotował jakieś wielkie uroczystości, których na razie nie widać na horyzoncie. Tymczasem tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego, tysiąclecie Królestwa Polskiego, to powinna być okazja do zapraszania tutaj światowych przywódców, zwłaszcza że mamy prezydencję Unii Europejskiej. Światowych przywódców, którzy powinni sobie przypomnieć o wielkości Polski w historii, ale też wielkości Polski teraz, zwłaszcza po 8 latach rządów Prawa i Sprawiedliwości. Nie zrobiono nic. Zaproszono posłów i senatorów do jakiejś sali gimnastycznej w Gnieźnie, do sali gimnastycznej w Gnieźnie, po to, żeby wysłuchać przemówień. Dobrze, że był pan prezydent Andrzej Duda i przemówił tak, jak na prezydenta przystało, ale same uroczystości blade, jak nie wiem co. Podczas tego przemówienia pan prezydent Andrzej Duda wspomniał również o tym, że kiedy Bolesław Chrobry otrzymał koronę, został koronowany, spotkało się to z wielkim sprzeciwem kogo? Niemców. Proszę bardzo.
Wiemy również, że podniesienie państwa Piastów do godności królestwa oburzyło wtedy niemieckich sąsiadów. Dopatrzyli się w tym akcie przejawu pychy i uzurpacji naruszającej zwierzchność cesarstwa. Ale mimo to nie ośmielili się zakwestionować legalności koronacji Bolesława ani jego syna Mieszka II.
Podobnie pan prezydent Andrzej Duda przypomniał, że dzisiaj wspólnotę europejską powinniśmy budować jako równi z równymi, a nie znów z wielką chęcią hegemonii, przewodzenia wszystkim krajom europejskim przez Niemców i Francuzów. To jest błąd, powiedział pan prezydent.
Szanowni zgromadzeni, to, że teraz, w XXI wieku, przywołujemy wydarzenia sprzed 1000 lat, na pozór tak odległe, jest przejawem słusznej dumy z ojczystego dziedzictwa i naszej tożsamości narodowej. Powodowani taką samą patriotyczną dumą, Amerykanie już od kilku lat przygotowują się do wyjątkowego dla siebie jubileuszu 250-lecia Deklaracji Niepodległości Stanów Zjednoczonych.
Hucznie obchodzili milenium koronacji swego pierwszego króla Węgrzy w 2000 roku. Także Brytyjczycy i inne narody Europy jednoczą się, uroczyście czcząc swoją koronę, symbol świetnej przeszłości, ale też sięgających w przyszłość ambicji. To właśnie ambicja i dalekosiężne plany skłoniły Bolesława Chrobrego, aby w 1025 roku sięgnął po królewską koronę. I to ambicja, narodowa duma i przekonanie o własnej wartości motywowały pokolenia Polaków do walki, służby i pracy na rzecz dobra wspólnego.
I został za to wynagrodzony oklaskami z prawej strony sceny politycznej. Gniezno przypomina, że musimy dumnie nosić głowę do góry, tak jak mówił marszałek Józef Piłsudski, że nie możemy tej głowy obniżać i kłaniać się komukolwiek. Musimy być dumni z naszej suwerenności i niepodległości, ale będziemy tylko wówczas, kiedy będziemy dbać przede wszystkim o nasze bezpieczeństwo. A o to bezpieczeństwo zadbać może tylko Karol Nawrocki. Nie daj Boże, żeby prezydentem został ktoś, kto domknie system razem z tymi proniemieckimi i antyamerykańskimi ludźmi, jakimi są Tusk czy Sikorski. Przed Wielkim Tygodniem i na początku Wielkiego Tygodnia odbyły się debaty w Końskich i w Warszawie w telewizji Republika. I te debaty, które były najpierw w Końskich wywołane przez samego Trzaskowskiego, przyniosły mu potężne straty. Zobaczmy na sondaże. Tendencje są jednoznaczne. Tąpnięcie w sondażach Trzaskowskiego, tąpnięcie w sondażach Platformy Obywatelskiej, na tych dwóch planszach to jednoznacznie widać, jest ogromne. A jednocześnie widać tendencje wzrostowe doktora Karola Nawrockiego, który zaprezentował się w końcu, bo mógł w końcu zaprezentować się w mediach i to wszystkich mediach, w długich wypowiedziach, także w rozmowie na Kanale Zero u pana redaktora Stanowskiego, jako naprawdę kandydat na znakomitego męża stanu, głowę państwa. I oby tak to się utrzymało. Ta panika przerodziła się, szanowni państwo, w hejternię, to znaczy już w święta wielkanocne, kiedy my wszyscy odłożyliśmy sprawy wyborów na dalszy plan, a skupiliśmy się na najważniejszych dla chrześcijan wydarzeniach Zmartwychwstania Pańskiego, oni przystąpili do szturmu hejterskiego. Oto fundacja Twój Głos jest ważny z Wrocławia, która jest związana z ludźmi od windykacji, którzy zajmują się na co dzień windykowaniem biednych Polaków, zaczęła kolportować w internecie filmiki, które są bezwstydne, które są obraźliwe, obrażają Prawo i Sprawiedliwość w sposób kłamliwy absolutnie i obrażają także Karola Nawrockiego w sposób kłamliwy absolutnie. Hejt jest oznaką słabości. Składamy zawiadomienie do Państwowej Komisji Wyborczej, składamy zawiadomienie do prokuratury. Tę sprawę trzeba wyjaśnić. Nielegalną kampanię hejterską, która jest oznaką paniki w obozie Trzaskowskiego. Ta panika oby się utrzymywała dalej.
A wtedy zwycięstwo będzie pełne i jeszcze w tym roku pogonimy Tuska, bo nie pozwolimy na to, żeby poniewierał nasz kraj, poniewierał nasz naród i składał hołdy, hołdy tuskie Niemcom. W poniedziałek wielkanocny z samego ranka przyszła informacja. Informacja o śmierci papieża Franciszka. Wiemy, że papież Franciszek chorował i to bardzo mocno przez w zasadzie wszystkie miesiące tego roku. Wiemy, że czuł się już bardzo źle. Wiemy, że miał wielkie problemy i z oddychaniem, i z mówieniem, ale pojawił się przecież w niedzielę wielkanocną na błogosławieństwie Urbi et Orbi. Pozdrowił również wiernych, w związku z tym myśleliśmy, że jeszcze trochę z nami zostanie. Niestety odszedł. Papież, który przez 12 lat swojego pontyfikatu rzeczywiście pokazał nowe oblicze papiestwa, choć początki, i tu nie należy tego ukrywać, były bardzo trudne, ponieważ pewne zakusy części lewicowej Kościoła były bardzo daleko idące, do tego stopnia, że nawet niektórzy hierarchowie polscy musieli zwracać uwagę papieżowi, że nawet papież nie może zmieniać Ewangelii. Ale to wszystko ustało po pewnym czasie i później był to pontyfikat, który rzeczywiście skupiony był na czymś, co zawsze w Kościele istniało, bo ochrona ubogich, opieka nad ubogimi, działalność charytatywna Kościoła, opieka nad niepełnosprawnymi, nad schorowanymi, to jest coś, co w Kościele jest widoczne i obecne od zawsze. Caritas. Caritas na całym świecie, w tym w Polsce, jako dzieło Kościoła katolickiego przynosi dużo więcej, dużo więcej pożytku, aniżeli wszystkie inne działania, choćby Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Najwięcej placówek związanych z ochroną, z opieką nad najsłabszymi, najbardziej sparaliżowanymi, niepełnosprawnymi, ubogimi prowadzi Kościół katolicki, więc to nie jest tak, że to jest nowość. Ale papież Franciszek w sposób szczególny pochylił się nad ubogimi. To jest chyba wyznacznik jego pontyfikatu, za który Panu Bogu dziękujemy. Już jutro uroczystości pogrzebowe w Rzymie, jutro rano w sobotę. Papież będzie pochowany odmiennie aniżeli jego poprzednicy, nie w Bazylice Świętego Piotra, ale w Bazylice Santa Maria Maggiore. Tam będzie jego bardzo skromny grób. Tam będziemy mogli również, kiedy będziemy pielgrzymować do Rzymu, odwiedzać jego grób i dziękować Panu Bogu za jego pontyfikat. A już w niedzielę o 12:00 w samo południe wielka konwencja wyborcza doktora Karola Nawrockiego.
Intensyfikujemy nasze wyjazdy. Po moich spotkaniach 73, kolejne spotkania już dzisiaj w Puławach, w poniedziałek w Tuliszkowie w powiecie tureckim, w Środzie Wielkopolskiej, później kolejne spotkania w wielu innych miejscach w Polsce, w różnych częściach naszego kraju. Tak samo robią inni przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości, w tym liderzy, pani marszałek Elżbieta Witek będzie tu w Lublinie w poniedziałek o 17 na Placu Litewskim, będzie w Opolu Lubelskim później wieczorem. Podobnie po Polsce krążą i odwiedzają, spotykają się z wyborcami Mateusz Morawiecki, Daniel Obajtek. Nasi posłowie udają się niemal do każdej gminy po to, żeby tłumaczyć jedną rzecz. Wygrać wybory musi dr Karol Nawrocki, bo to jest ogromna szansa dla Polski, a też jeśli z tej szansy nie skorzystamy, to naprawdę jest tak, jak mówię w mediach, co nieraz jest wyśmiewane. Ruscy są rozpędzeni. Jeśli nie utrzymamy sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, wojna niestety grozi nam i to bardzo szybko, szybciej niż myślimy. Putin nie żartuje, a Putina powstrzymać może tylko Trump, mogą go powstrzymać tylko Stany Zjednoczone, może go powstrzymać NATO ze Stanami Zjednoczonymi na czele, czyli naszym największym sojusznikiem. Wygrać dlatego musi Karol Nawrocki. Zapraszamy na tę konwencję, do śledzenia tej konwencji wyborczej i do zwycięstwa, szanowni państwo.